Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Jak tam oceny wystawione? Dajcie znać, jaką macie najlepszą albo najgorszą ocenę na koniec semestru. Zaraz przenosimy się do szkolnej ławki. To nic, że ona będzie u nas w domu, ale wyobraźcie sobie, że jesteśmy w szkole, w prawdziwej szkole. Porównamy sobie typy uczniów i nauczycieli na koniec semestru. Koniecznie dajcie znać, czy macie w szkole jakiegoś podobnego nauczyciela lub ucznia. Miłego oglądania! Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i komentarzu. Zapraszamy do oglądania.
Wyluzowany nauczyciel.
No dobra, to co my tutaj dzisiaj mamy? O, wystawienie ocen! Bardzo fajnie! Wreszcie sobie troszeczkę jedynek powstawiam.
Proszę pani, bo ja miałam właśnie zapytać, czy będę mogła coś przygotować albo zaliczyć na, żebym miała szóstkę na koniec semestru.
No tylko człowiek usiadł i już żulą. No no dajcie chociaż obecność sprawdzić, ludzie.
No ale ja mogłabym na przykład...
Żule to pod żabką, a nie na mojej lekcji. Zaraz, Oliwia, zobaczymy, co ja bym tutaj ci mogła wystawić na koniec semestru. Dobra, tu była piątka, tu jakaś czwórka wpadła i co? I co? I tyle szóstek ja ci nastawiałam? Tyle szóstek ja ci nawstawiałam? No chyba jakiś żart dosłownie. No dobra, zrobimy tak. Chodź podejść tutaj do mnie.
Tak? Mam odpowiedzieć z trzech ostatnich lekcji?
Ja naprawdę nie wiem, co tutaj się zadziało, że ja ci tyle szóstek w tym semestrze wystawiłam. No wstawiłam, wystawiłam, no ale jeżeli, Oliwia, wygrasz z panią Woźną w kółko i krzyżyk, to ja ci szóstkę na semestr postawię.
Co? W kółko i krzyżyk?
Czas tyka, czas tyka, a ja już tu prawie piątkę wystawiam.
O, dobrze, że panią znalazłam. Zagra pani ze mną w kółko i krzyżyk?
Czy ty, dziecko, zwariowałaś? Ja zamiatać idę.
No ale pani powiedziała, że jak z panią wygram, to wstawi mi szóstkę.
No Matko Święta, co to za pomysły w tej szkole są? No dobra, dawaj tą kartkę, ale jak jeszcze raz mi butów nie zmienisz, to ja już nie będę taka miła.
Obiecuję, że już zawsze będę zmieniać.
Wszystko w tej szkole widziałam. No wszystko, ale żeby woźna grała w kółko i krzyżyk z uczniem, żeby szóstkę wystawić, nie, no tu świat się kończy, ludzie, no. Ja jestem krzyżyk. No ale to po co ty mi to w ogóle dajesz? Weź sobie tutaj narysuj po swojemu, przecież ja nie, ja nie mam czasu, ja zamiatać idę, zrób tak, żebyś wygrała.
Dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję. Wróg klasowy numer jeden.
Dzień dobry. Dzisiaj, tak jak mówiłam, będziemy wystawiać oceny, tylko ja po prostu sobie to zrobię przy sprawdzaniu obecności. Także zacznijmy sobie, a ja po prostu przy każdej osobie zobaczę, co wychodzi i tak dalej, i tak dalej, więc yy, Dawid.
Obecny.
No i tutaj za dużo zastanawiać się nie muszę, bo no szóstka jak najbardziej zasłużona. No dosłownie tylko brać z siebie przykład, gratuluję.
No właśnie, a te głąby zaraz będą płakać, że brakuje im do czwórki.
Dawid! No chyba będę musiała porozmawiać z waszym wychowawcą, no bo chociaż oceny najwyższego stopnia to zachowanie raczej kuleje. No, no jak ty tak możesz mówić na, na swoich kolegów i koleżanki?
Proszę pani, a czy ja bym mogła oddać tą pracę dodatkową?
Oliwia, spokojnie, zaraz do ciebie dojdziemy.
Oho, już się zaczyna. Czy wy nie możecie się uczyć cały rok, tylko jak się zbliża wystawianie ocen, to nagle wszyscy chcecie poprawiać, oddawać prace domowe i inne cuda.
Proszę o spokój, Dawid. Jeżeli komuś waha się ocena pomiędzy na przykład trzy a cztery, to ja naprawdę jestem skłonna postawić tą czwórkę, jeżeli tylko uczeń pokaże, że jest przygotowany, że opanował ten materiał, więc spokojnie, ja wiem, co robię. Na spokojnie.
No ale o co ci chodzi? Pilnuj swoich idealnych ocen.
Na twoim miejscu to zamiast na głupotach skupiłbym się na nauce, bo słabo to widzę. Ale w sumie nie ma kto kopać rowów, więc to by była idealna praca dla ciebie.
Nakopać mogę, ale tobie!
Dobrze, to ja chcę odpowiadać i chcę siódemkę. No proszę mi postawić siódemkę, jeżeli oni nie mogą się uczyć cały rok, a nagle mogą poprawiać.
Dawid, ale...
Proszę mi postawić siódemkę, albo oni nie poprawiają.
Znienawidzony nauczyciel.
Powiedziałabym, że dzień dobry, ale bym skłamała. Dzisiaj wystawiamy oceny. I nie chcę słyszeć żadnych płaczów ani lamentów. I nie interesuje mnie, czy macie zamiar stać na rzęsach, czy tańczyć kankana, nie będę nadciągała żadnych ocen. To, co wychodzi, to wstawiam i nie ma żadnej dyskusji.
Proszę pani, a jak jest ktoś w sytuacji, gdzie brakuje mu dosłownie kawałeczek do czwórki?
No to w takiej sytuacji pomyślmy, to ma problem.
Ale...
Powiedziałam, że żadnych lamentów na ocenę. Dobra, pierwszy z listy. Dawid D. Oczywiście spóźniony. Oczy mi krwawią, jak widzę te oceny. Ale na moje nieszczęście nie mogę tu wystawić jedynki.
Bardzo przepraszam za spóźnienie.
Dla mnie to ty możesz w ogóle na lekcję nie przychodzić, nie mój problem. I patrzę w ten twój dziennik i tak jak powiedziałam przed chwilą, na moje nieszczęście jedynki ci wystawić nie mogę, bo koleżanki cię lubią i się przyczepiłeś do nich do grupy, no i w pracy grupowej dostaliście szóstkę, bo tak to to bym ci taką jedynę wystawiła, no ale nic, dwuja i niczego więcej proszę mi tutaj nie oczekiwać.
Ale przecież tu prawie trójka wychodzi.
Prawie to robi wielką różnicę.
Ale to niesprawiedliwe.
To zgłoś mnie do sądu, jak ci jest niesprawiedliwe. Następna z listy Oliwia. Uczyć się nie chciało i teraz myśli, że się cuda zadzieją. No ale ja niestety, albo stety, cudotwórcą nie jestem. Co my tutaj możemy zrobić? Więc gratuluję, wystawiam dostateczny, czyli piękne trzy.
Ale proszę pani, ja bardzo proszę, ta jedna ocena mi brakuje do paska. Przecież ze średniej ocen wychodzi czwórka. Przecież pani mi nie pozwoliła napisać sprawdzianu, kiedy byłam nieobecna i wstawiła mi pani jedynkę.
No to trzeba było być obecnym, prawda? Ja nie mam czasu na opóźnienia przez wasze nieobecności.
A jeżeli ktoś jest chory, to jak niby ma być obecnym?
To trzeba nie chorować i proste. Zjedzcie sobie dużo czosnku, wtedy chory nikt nie będzie.
Ta, żeby śmierdzić tak jak pani.
Co ty powiedziałeś?
Że posiedziałbym w ruskiej bani.
No i pięknie, uwaga jeszcze na koniec semestru, gratuluję. Szkoda, że tej oceny nie mogę od obniżyć, naprawdę, bo rada by się przyczepiła nauczycielska. Ale uwagę to ja sobie jeszcze wstawię.
A co ty tutaj, serduszko, tak siedzisz sama? Co się stało? Po mamę zadzwonić czy coś?
No nic, po prostu pani Kowalska wstawiła mi bardzo słabą ocenę, a powinnam dostać lepszą.
Ty, serduszko, się panią Kowalską w ogóle nie przejmuj, bo, bo ta wiedźma, chociaż nie powinnam tak mówić, to ty nikomu nie mów, że ja tak mówiłam, ona odchodzi w drugim semestrze. Już jej nie będzie, przyjdzie ktoś normalny, to normalne oceny będziecie mieć. A wiesz, dlaczego odchodzi?
Dlaczego?
Bo stara wiedźma ma takie problemy żołądkowe, że ostatnio po siódmej lekcji obsrała całą klatkę schodową. Ja powiedziałam z dziewczynami, my tego nie sprzątamy. I pani dyrektor powiedziała, że, że no bardzo jej przykro, ale muszą rozwiązać współpracę. Wiesz, co to tam było? Jak ja to zobaczyłam, to mówię nie. No jak moje, jak żyję, tak moje oczy takiego czegoś nie widziały. No tragedia, po prostu tragedia. Ale wiedźmie się należy, bo karma wraca. I o! I ty się nie przejmuj, bo przyjdzie ktoś normalny i normalne oceny wam wystawi. A ja dopóki tu pracuję, to porządku pilnować będę.
Uczeń, negocjator.
Dzień dobry, klaso! Słuchajcie, mam wasze ostatnie sprawdziany, które zaważą na waszych końcowych ocenach na semestr. No i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj będzie.
Chcielibyśmy pani powiedzieć, że bardzo ładnie pani dziś wygląda.
Dziękuję bardzo, ale to i tak wam w żadnym stopniu nie pomoże i w żadnym stopniu nie zmieni waszych ocen.
A kto mówi, że pani ma je zmieniać? O, i pani bardzo ładnie wygląda w szarym.
Dobrze, dobrze, już bez szaleństw. Zacznijmy od tych sprawdzianów. Kogo my tutaj mamy?
A pani wie, że ostatnio mieliśmy ciężki czas?
A co się dokładnie działo?
No wszystko przez te mrozy.
I przez te oblodzone drogi.
No i cały czas w stresie, czy dojedziemy do szkoły w jednym kawałku.
I jak się skupić na nauce, jak codziennie myślisz o tym, czy w drodze do szkoły przeżyjesz?
Dzieci, no co wy znowu opowiadacie?
No tak, i chcielibyśmy panią prosić o mały kredyt zaufania.
Czyli jaki kredyt? Moglibyście to bardziej sprecyzować, bardziej wyjaśnić?
Z powodu tej stresującej sytuacji bardzo chcielibyśmy prosić o podwyższenie delikatnie naszych ocen.
I jak komuś brakuje do piątki, to mogłaby pani wystawić tą piątkę.
Dobrze, to powiedzcie wy mi, moi drodzy, czy w tej bajce były jeszcze może smoki?
Obiecujemy, że nie będziemy przekładać kartkówek w drugim semestrze.
I obiecujemy, że pomożemy ze szkolną gazetką. Cała klasa.
E, słuchajcie, czy waszą dwójkę to klasa na negocjatorów jakichś klasowych wybrała? Bo nie rozumiem.
Nie na negocjatorów, tylko na przedstawicieli.
I co ja mam z wami niby zrobić?
Podpisać z nami umowę.
Umowę? Jaką umowę? Przecież ja za coś takiego to ja mogę mieć problemy przez was. No co wy opowiadacie?
Spokojnie, nikt się nie dowie.
Tutaj są tylko nasze żądania, a poniżej może pani wypisać swoje.
Pięknie sobie to wymyśliliście, okej? I to wszystko za podniesienie łaskawie ocen przez ulubioną nauczycielkę. No pięknie, pięknie żeście to napisali, naprawdę. Powinnam wam normalnie wstawić plusy.
Dokładnie tak.
Dobra, niech będzie, tylko dajcie mi wpisać tutaj listę oczywiście moich żądań, nie tylko, że wy jakieś plusy, bo ja też muszę coś z tego mieć.
Proszę, oto lista moich żądań.
Yy, ale że babeczka na każdy poniedziałek?
Ale cała klasa liczy dwadzieścia osób, więc możecie się podzielić. Jedna osoba każdy tydzień. Nawet nie wiem, czy wszyscy zdążą je przynieść.
I że wszyscy w tej klasie muszą dołączyć do kółka salamandry plamistej?
Dokładnie.
No dobra, zgadzamy się.
Bardzo miło się robi, klaso, z wami interesy, ale w sumie to nie musieliście podpisywać żadnej umowy, bo i tak miałam zamiar wam wstawić pozytywne oceny.
Co?
No to przechlapane.
Mówiłam, że dobrze wszystkim poszło.
To po co gadaliście wszyscy, że napisaliśmy źle to czytanie ze zrozumieniem?
Dajcie znać, czy w waszej szkole jest jakiś podobny uczeń albo nauczyciel.
Nauczyciel anioł.
Dzień dobry, klaso. E, słuchajcie, patrzę sobie tak w te moje notatki i co my tutaj dzisiaj mamy? Czas mija zdecydowanie za szybko i doszliśmy do takiego momentu, w którym no trzeba wystawić oceny na pierwszy semestr.
Zapomniałam tej ostatniej kartkówki poprawić.
Widzę tutaj, że niektórzy mają trochę niejasną sytuację, więc muszę chwileczkę się zastanowić, co ja mogę z tym zrobić.
Nie przejmuj się, może pani normalnie wstawi ci tą piątkę.
Dobrze, powiedzcie mi, jaki temat ostatnio przerabialiśmy?
Present continuous.
Bardzo dobrze, no i słuchajcie, ja mam tylko czterdzieści pięć minut lekcji, was jest dwudziestka. No i co tutaj zrobić, żeby wszystkim dogodzić i żeby każdy miał szansę, nie wiem, odpowiedzieć, coś pozaliczać, coś ewentualnie poprawić? Wpadłam na taki pomysł, że po prostu zrobimy sobie test.
O nie, ja się z tego nie uczyłam.
Dobra, wyciągajcie karteczki i piszemy ładnie pierwsze pytanko, kiedy używamy czasu present continuous.
O ja cię kręcę, jeszcze jedynkę dostanę.
No przecież musisz coś pamiętać.
Piszemy dalej. Ona nie ogląda telewizji. No i oczywiście piszemy od razu tłumaczenie po angielsku, no bo tutaj po angielsku piszemy, tak?
O matko, ile tego? Ja nawet już zapomniałam tych regułek.
Piszcie, piszcie, kochani, yy, dwadzieścia minutek wam daję na to, a ja tylko zadzwonię na chwileczkę do męża. Bardzo was przepraszam, ale bardzo, bardzo ważna sprawa, naprawdę. Mam nadzieję, że nie będę wam przeszkadzać.
Dasz ściągnąć?
Ale ja nic nie mam.
Kochanie, słuchaj, gdyby dzwonił ten twój chrześniak, tak? To przekaż mu, że czasu present continuous używamy, kiedy mówimy o czynnościach zaplanowanych, czynnościach tymczasowych i w chwili mówienia. Dobra?
Pisz, pisz, pisz.
O, i na przykład jeszcze, gdyby chciał powiedzieć, że jakaś dziewczyna nie ogląda telewizji, e, to przekaż mu, żeby powiedział albo napisał she isn't watching T V. Okej? No dobra, dobra, to super, bo słuchaj, bo moja klasa teraz w ogóle kartkówkę pisze, wiesz, ale mi się tak przypomniało o tym twoim chrześniaku, więc mówię, muszę zadzwonić. Dobra, to ja już im nie będę więcej przeszkadzać. No pa, papatki, widzimy się w domu.
Ej, ale ty wiesz, że ona zrobiła to specjalnie.
Dobra, kochani, zostało pięć minut.
Szkoda, że każdy nauczyciel tak nie robi.
Dobrze, wszyscy oddajemy karteczki.
Jest pani aniołem.
Aniołem?
No tak.
No dobrze, niech będzie, ale nie wiem, o co ci chodzi.
Chciałabym bardzo, żeby Oliwka opowiedziała wam trochę o wystawianiu ocen w czwartej klasie, ale nie wiem, czy się przebije, bo aktualnie trwa event na Robloxie w Adopt Me, w które ona bardzo, bardzo często teraz gra. Ale spróbujmy, może się czegoś dowiemy. Witam panią, czy przekaże nam pani jakieś nowinki co do wystawiania ocen w czwartej klasie?
Cześć.
Czy było coś strasznego, śmiesznego, albo czy pojawiły się jakieś sytuacje tutaj z naszego scenariusza lekcyjnego?
Czyli, że było takie żulenie i tak dalej, czy mogę poprawić?
Ale było coś takiego naprawdę? A ty żuliłaś jakąś ocenę?
Tak.
Z czego?
Z czego ja to żuliłam? Z techniki chyba.
Z ekonomii.
Z techniki? No i co? W końcu piątkę masz, tak?
Tak.
Ale tam miałaś tak, że chyba pięć, pięć i sześć, sześć, więc jakby, jakby tam dobrze zakręcić, ale może na koniec roku? Może się uda coś przyżulić bardziej. A y, czy może jakiś znienawidzony nauczyciel się pojawia?
Nie.
Nie ma nikogo takiego.
Nie ma.
To masz szczęście, bo ja na swojej drodze kiedyś trafiłam na y, dwóch takich, znaczy dwie panie. I było serio bardzo, bardzo niefajnie. Jedną nawet w twojej szkole, ale jej już nie ma, bo nie uczy.
To dobrze.
I ja się bałam właśnie, że jak ty pójdziesz do szkoły, to ona jeszcze będzie. Ale na szczęście się upiekło. Dobra, idę, nie przeszkadzam, graj sobie w to Adopt Me. Ale ty się wczuwałeś się z tatą w tego ucznia. A chciałaby... O, najważniejsze pytanie, czy chciałabyś mieć takiego kolegę z ławki jak tata?
Nie.
<laughs> No to co ja mogę więcej powiedzieć? Kiedyś opowiadałam wam w ogóle tę historię o tych moich dwóch ulubionych nauczycielkach. Jeżeli będziecie chcieli, to jeszcze może kiedyś wam opowiem. I w ogóle, jeżeli chcielibyście drugą część z typów nauczycieli i uczniów podczas y, końca semestru albo podczas czegoś tam jeszcze innego, to koniecznie dajcie znać. Bardzo dawno nie nagrywaliśmy takich odcinków, więc jestem mega ciekawa, jak odbiór, jak się podobało. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Zapraszam również na kanał Darlivka Gry, tam dużo Robloxa, gramy sobie rodzinnie, także zapraszam do oglądania, papatki i dzięki za oglądanie.